Witam, witam, witam i zapraszam na kolejną analizę surowców. Oczywiście wszystko dzieje się na kanale Komentuję po swojemu. Zaznaczam również, że nie jestem żadnym doradcą finansowym, inwestycyjnym ani nic z tych rzeczy, a wszystko, co mówię w swoich filmikach, to jest tylko moje prywatne zdanie, którym w żaden sposób nie wolno się sugerować, ponieważ w łatwy sposób można wyzerować konto. Także lecimy. Mamy przed sobą wykres złoto-dolar na interwale dniowym. I co się wydarzyło w zeszłym tygodniu? W zeszłym tygodniu podjęliśmy próbę przebicia tego poziomu tysiąc osiemset dolarów za uncję. Jednak zostaliśmy bardzo szybko tutaj zepchnięci, napotkaliśmy na jakiś, jakąś sporą podaż i zostaliśmy zepchnięci pod dwusetkę, co jest troszeczkę niepokojące, ponieważ zamiast cena zdecydować, czy będziemy się utrzymywać ponad tą dwusetką, czy poniżej tej dwusetki i atakować jakieś przebicie, takie nazwijmy to trwałe, to zaczęliśmy sobie tutaj balansować chwilę pod, jakieś przebicie tutaj było przecież, dwusetka oczywiście mówię o średniej kroczącej, czyli ta zielona linia. Tutaj znowu jakiś balansik z dwoma świecami, wybicie razem z poziomem tysiąc osiemset, napotkanie na reakcję podażową i znowu zbicie poniżej dwusetki i teraz widzimy piątkowa świeca znowu nam wybiła. Także takie balansowanie, niezdecydowanie. I co to może oznaczać? Może to oznaczać, że że jest bardzo, bardzo duża walka popytu z podażą. Nie może się cena zdecydować, w którą stronę mamy iść. Napotykamy opór, próbujemy go przebić, szybko jesteśmy spychani. Tutaj napotykamy później kolejne wsparcie na poziomie tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć. Znowu jesteśmy wypychani, także, yy, także, także taka, taka walka. Taką walkę tu widzimy. <clears throat> Natomiast da się tu też zauważyć, że yy, niestety tutaj tym zepchnięciem w dół zrobiliśmy niższy dołek od tego. I teraz jaki, jaki jest plan potencjalny na kolejny tydzień? Plan jest taki, że fajnie by było nie zobaczyć tutaj wyższego dołka, jeżeli oczywiście ciśniemy na, na wzrosty. Jeżeli zobaczymy tutaj niższy, przepraszam, szczyt, jeżeli zobaczymy tutaj niższy szczyt od tego, no to będzie znak, że chyba jednak ta podaż zaczyna wygrywać i trzeba będzie się zastanowić nad jakimś niższym poziomem, na przykład tysiąc siedemset pięćdziesiąt dwa, na przykład tutaj tysiąc siedemset dwadzieścia osiem jako, jako taki, jako taki kolejny punkt wsparcia. Natomiast jeżeli pójdziemy sobie teraz w okolice poziomu tysiąc osiemset, przebijemy go i zaczniemy balansować nad tym poziomem, to będzie to dla mnie znak, że, że jednak tutaj zaczyna ten popyt przeważać nad, nad podażą i prawdopodobnie będziemy atakowali wyższą, wyższy poziom cenowy, który mam tu nawet zaznaczony, który był moim celem zresztą przebicia tej dwusetki w zeszłym, w zeszłym, w zeszłym dwa tygodnie temu chyba. Jest to poziom tysiąc osiemset Tutaj siedemdziesiąt osiem, można zaokrąglić tysiąc osiemset, osiemset osiemdziesiąt, także, także zobaczymy. Inna sprawa jest też taka, już poza wykresowa, poza taką analizą techniczną, że faktycznie yy, możemy teraz do końca roku, mamy okres świąteczny, Boże Narodzenie, Nowy Rok, Sylwester i tak dalej. Yy, I też pamiętam, że, że taki okres, bazując na tym, co było rok temu, zresztą wtedy dosyć mocno tradowałem sobie na krypto, to okres ten taki świąteczny, jak i, jak i troszeczkę wakacyjny był takim okresem, że było mało uczestników rynku. Jeżeli ktoś, powiedzmy, uprawiał czy uprawia <clears throat> no po prostu day trading, no to da się to zauważyć, że faktycznie tych uczestników jest, jest mniej i jest tych transakcji mniej zawieranych, także te wolumeny spadają. I są faktycznie takie momenty, że ten, że te, te asety idą po prostu bokiem albo jakieś takie właśnie w bardzo małych wahaniach cenowych. Oczywiście to nie musi się powtórzyć, natomiast to jest to, co udało mi się zauważyć powiedzmy w zeszłym roku, wakacje, jeszcze wcześniej. I mówię to w ramach takiej, takiej ciekawostki. Ja za, i tak zobaczymy, co cena, co, co cena nam tu pokaże, także, yy, także lecimy dalej. Mamy złoto do, do złotówki. I tutaj jest niezmiennie, cały czas utrzymujemy się, nawet ja sobie włączę wykres tygodniowy, bo tu jest yy, naprawdę bardzo długa już taka yy, konsolidacja na, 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 na interwale tygodniowym. Yy, I szczerze mówiąc, tak przeglądałem sobie przed, przed nagrywaniem tego, tego update'u wykres właśnie na tygodniówce wstecz złota do złotówki i ciężko było mi znaleźć taką właśnie naprawdę konsolidację w trendzie bocznym gdzieś tutaj historycznie na wykresie i jestem bardzo ciekawy, co się stanie, jak w końcu wybijemy w którąś stronę, w dół, czy to w górę i, i, i jak, jak faktycznie rynek tutaj złota do złotówki, do P L N naszego zareaguje. Czy na przykład wybijając się w dół potencjalnie będziemy atakować tą w sumie zaznaczoną strefę, którą mam, czy, ewentu-, czy nawet możemy zejść tutaj do dwusetki na interwale tygodniowym, który aktualnie znajduje się na poziomie sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych, czyli tu jest fajne takie, pokrywa się z takim value tutaj tej strefy konsolidacyjnej. Czy zaczniemy iść tutaj w górę i przebijać powoli poziomy osiem, osiem czterysta, osiem pięćset i wtedy uważam, że możemy atakować naprawdę, naprawdę fajne poziomy, zaczynając od dziewięć i pół, a, a docelowo jakieś wyższe, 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 wyższe szczyty. No dużo ludzi sądzi, że, że złoto jak i srebro jest niedowartościowane. Poniekąd tak, wiadomo, ceny produkcji, wydobycia razem z inflacją idą do góry, także zobaczymy, jak to wpłynie na, na taką cenę właśnie rynkową tutaj na kontraktach. No ale patrząc na wykres, to naprawdę fajnie to wygląda, znaczy fajnie, ciekawie to wygląda i dla mnie interesująco pod kątem właśnie tej takiej naprawdę utrzymującej się w trendzie bocznym konsolidacji na, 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 na interwale tygodniowym. Także zobaczymy. No, wybicie w dół to jest potencjalnie po jakimś reteście atak, atak na niższy poziom, wybicie w górę powyżej te, tych stref osiem i pół tysiąca, no to po jakimś potencjalnym właśnie reteście. Oczywiście retest ze skali tygodniowej będzie trwał, ale potencjalnie to są, no to jest po prostu nowy all time high, all time high dla, dla złota do, do złotówki. Ok, dalej mamy srebro do dolara, przełączę sobie na dniówkę i tutaj, no właśnie, tutaj idealnie do, osiągnęliśmy cel tutaj tego oporu na poziomie dwadzieścia cztery piętnaście, od którego żeśmy się odbili. Tutaj było jedno dojście, drugie dojście i za trzecim razem w czwartek czerwona świeczka. Ale to czerwona świeczka to jest jedno. Druga rzecz, która jest bardzo fajna pod kątem, pod kątem potencjalnych dalszych ruchów w górę srebra, jest to, że bardzo ładnie zareagował nam poziom dwadzieścia dwa czterdzieści jako wsparcie. Jest to poziom tutaj, do którego doszliśmy, jest to poziom właściwie szczytu korekty z tego tutaj dużego spadku, mówię o tutaj tym zaokrągleniu. Jest to poziom, na którym zatrzymaliśmy się po przebiciu dwusetki. Także, także bardzo fajnie, bardzo fajnie, że żeśmy się, że tutaj zareagowała cena popytowo. I spodziewam się teraz może jakiegoś trendu bocznego, tak jak wspominałem tam przy, przy złocie, że są te święta, chciałbym zobaczyć tutaj bokiem, może utworzenie jakichś tutaj trójkątów, może jakiegoś, jakichś wyższych, wyższych dołków tutaj z dobijaniem się do oporu właśnie na tym dwadzieścia cztery piętnaście i potencjalne próby przebicia i ataku na, na poziom tutaj dwudziestu sześciu. Nad spadkami zacznę się zastanawiać dopiero jak na stałe przebijemy to dwadzieścia cztery czterdzieści trzy, bo na razie fajnie zareagował ten poziom jako wsparcie. Chciałbym uzyskać potwierdzenie tego wsparcia w przyszłym tygodniu. No i zobaczymy, zobaczymy, czy to się sprawdzi. Także lecimy dalej. Mamy srebro do złotówki, interwał dniowy. No i tutaj ja mówiłem w ostatnich filmikach o tym trójkącie prostokątnym. Tutaj było jakieś próba przebicia, natomiast widzimy, że zostało to spychane. Inna sprawa jest taka, że tutaj ta czerwona świeczka czwartkowa, ona nie jest tak agresywna jak na parze dolarowej, no, bo tam po prostu złotówka się osłabiła i widzimy to również na wykresie tutaj srebra do, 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 do złotówki. Ja utrzymuję dalej, że bardzo istotnym poziomem jest dziewięćdziesiąt sześć, natomiast tutaj nam się też wyrysował poziom powiedzmy dziewięćdziesiąt osiem i pół, dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli tutaj ten właśnie dołek ostatni i teraz teoretycznie mamy, mamy wyższy dołek i tutaj były szczyty, tu jeden szczyt, tu drugi szczyt, który właśnie, które właśnie dobijały się do tego poziomu i ten poziom mniej więcej dziewięćdziesiąt osiem i pół, dziewięćdziesiąt dziewięć reagował jako, jako opór, teraz zareagował jako wsparcie. Także jest to, jest to rzecz no, potencjalnie na wzrosty, natomiast yy, ja bym się wcale nie zdziwił, jakbyśmy tutaj zeszli sobie jeszcze raz na, na spokojnie na poziom dziewięćdziesięciu sześciu złotych, yy, przetestowali jeszcze raz tą linię trendu razem z właśnie tym, tym wsparciem na poziomie dziewięćdziesiąt sześć yy, i dopiero od tego, od tego miejsca próbowali ponownie atakować przebicie tych dwóch szczytów już z, z faktycznie takim ważnym przebiciem i utrzymaniem się tutaj w tej strefie przez jakiś czas, która by, która by była takim pasem startowym do ataku na opór sto dwanaście, sto trzynaście i od tego oporu byśmy się albo odbijali i ponownie tutaj szukali jakiegoś trendu spadkowego, ewentualnie próbowali go przebijać i budować bazę do jakichś mm, dalszych y, szczytów y, tutaj na tych poziomach, czy, czy wyższych. To zobaczymy. No na razie, y, na razie mimo wszystko y, chciałbym to zobaczyć zbudowanie jakiejś bazy właśnie albo pod wzrosty, czyli tutaj utrzymaniem się nad strefy dziewięćdziesiąt sześć, albo ewentualnie w przypadku przebicia tutaj tej linii trendu, no to, no to to już takie, taki klasyk, czyli przebicie linii trendu razem, razem ze wsparciem, retest i potencjalnie niższe strefy, czy tutaj dziewięćdziesiąt yy, albo osiemdziesiąt, tutaj mamy pięć. Dalej mamy miedź yy, i w przypadku miedzi bardzo mocno nas trzyma tutaj ta dwusetka średnia krocząca. Widzimy, że tutaj jedno odbicie, tutaj już się nam zaczęło robić zaokrąglenie. Yy, natomiast znowu tutaj mamy strefę wsparcia na poziomie trzy siedemdziesiąt, trzy siedemdziesiąt jeden, które tutaj nam zaczęło reagować jako, zaczęło reagować w sposób popytowy. Także zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłym tygodniu. No ja bym chciał zobaczyć jeszcze raz atak na, na tą dwusetkę. Jeżeli za trzecim razem, znaczy jeżeli zbudujemy tu jakąś bazę na tym poziomie i próbujemy atakować dwusetkę i teraz za trzecim razem tej dwusetki nie przebijemy, no to ja bym się zastanowił nad, nad niższymi poziomami. Jeżeli teraz przebijemy to wsparcie, czy teraz, czy tutaj w przyszłym tygodniu, to ja bym zaczął szukać kolejnego niższego szczytu od tego i potencjalnego jakiegoś tutaj trendu, trendu spadkowego z retestem tej właśnie tutaj linii trendu żółtej, od której żeśmy się parę razy już, już odbijali. Jeżeli chodzi o wzrosty, no to zdecydowanie przebicie, przebicie dwusetki i utrzymanie się nad dwusetką. To, to co zawsze powtarzam, jeżeli przebijamy jakąś właśnie średnią opór, wsparcie na, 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 na jakimkolwiek w sumie interwale, to takie przebicie i utrzymanie się dwie, trzy kolejne świeczki nad tym właśnie, nad tym właśnie poziomem cenowym, który, który był przebity, i to dopiero jest dla mnie punkt wyjściowy do, do potencjalnego, do potencjalnego, do potencjalnej kontynuacji ruchu właśnie w daną stronę. Także, także w przypadku miedzi nie jest inaczej. I na sam koniec mamy ropę. I ropa nam fajnie weszła, bo ja w zeszłym tygodniu mówiłem, że ogólnie jestem nastawiony na spadki, natomiast chciałem przetestować jeszcze raz poziom siedemdziesiąt osiem i fajnie nam to weszło, także podtrzymuję tutaj moją predykcję, że teraz będziemy szukać po tym niższym szczycie od tego, teraz będziemy szukać kolejnego niższego dołka, bardzo możliwe, że na poziomie cenowym sześćdziesiąt sześć, no chyba żebyśmy się zatrzymali z powrotem na tym poziomie tutaj siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, no to będzie można szukać jakiegoś potencjalnego, potencjalnej formacji odwrócenia trendu razem tutaj z podwójnym dnem, ale to zobaczymy. Ja jestem nastawiony tutaj na ruch w dół. Jeżeli chodzi o potencjalny ruch w górę, to mm, albo tutaj właśnie to podwójne dno i od tego momentu szukałbym ataku na, z przebiciem tej, z tego oporu na siedemdziesiąt osiem i szukaniem wyższego szczytu, czyli takiej formacji odwrócenia trendu, czyli mamy wyższy, równy wyższy dołek i potencjalnie wyższy, wyższy szczyt. Także tak to, tak to wygląda. Ok, ja oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia lajka, jeżeli się podoba. To wszystko w tym filmiku. Trzymajcie się, cześć.